Cześć, siemanko, z tej strony Kuba Gospodarz. Tu oddzieliłem mamę od tych młodych. Mama jest tutaj. O. Teraz ma przerwę. Dopiero jakoś tak listopad. Czy listopad. W lutym jakoś ją będę chciał zakocić, żeby na marzec, kwiecień. Tak, jakiś tych. No w tym terminie. Też dzisiaj muszę trochę powywalać obornika od tych młodych. No, robić paszę. Dobra, tu już damy. Niech ma. Niech mamuśka się denerwuje. Wybiorę te wszystkie resztki. O. I sobie już będzie jadło. <clears throat> No i w tym roku będę chciał zasiać owies z pszenicą, taką mieszankę zrobić. Bo do królików czy do kur to tam będzie już zmieszane. O, mieszankę taką kupię. Co ten. No. Jaka ładna jest. Munia. Dzisiaj też będę chciał zrobić tu bok i drzwi, żeby już była dzisiaj gotowa chociaż klatka. To będę mógł tamtą mamę przenieść ją tu, żeby miała trochę więcej miejsca, bo tam ma za mało. No i też coś będzie z tego film, materiał jakiś. Oczywiście ten film będzie krótki, a ciąg dalszy nastąpi po przerwie, czyli trochę później. Co nie ja? No a tutaj mamy ten nową, no to już tu ją włożyłem, no to był z tego film ostatnio. Dopiero, chyba dopiero czerwiec, gdzie będę zakacał.
I damy mieszankę. Teraz tutaj damy mieszankę. O. Teraz już chyba pasz nie będę kupywał. Dlaczego? No już trochę jest trochę droga ta pasza. No jak ja płacę tutaj, co jeździ u mnie, no to 50 dych płacę za worek 25 kilo. Chyba tak. Musiałem wziąć, bo tu już jak widać resztka, to wsypię do tego. Resztka się zebrała i resztka jest. O, widzę, że ten już wypił wodę do końca. A, jeszcze go muszę zważyć, to na razie mu nie dam. Weźmiemy go na wagę i zważymy. Co ten? Ten to jest agresor. On lubi pogryźć po palcach. Będzie chciał... No chcesz spokojnie wziąć sobie... No to on zaraz gryzie. To jest agresor po prostu. Pan agresywny. No i też to właśnie rozbieram. Dzisiaj chcę chociaż tutaj zacząć to robić. Muszę ściągnąć tamtą tu przedziałkę, porobić takie ścianki. No, żeby wziąć, porobić, żeby tamte przełożyć tu, te samce, bo tam będą same samiczki do wykotu, zakotu. Będą się musiały wykocić. Zaraz mu damy wodę, mam wodę. Dobra, zapię go i widzimy się go na wadze. Dobra, jestem już przy wadze. Mam terrorystę. Chodź tu. Pójdź, pójdź trochę głębiej. O, dobra. I teraz tak. To ściągamy, to ściągamy, to ściągamy. Bierzemy 500 gram. Kładziemy tu. I 2 kilo muszę znaleźć. 2 kilo. Kładziemy tu. Trochę przymarzło.
Okej, dobra. Wezmę go, odniosę i zaraz tu przyjdziemy, zobaczymy, ile będzie miał. Dobra. Dałem mu już jeść. Tu mamy 2, 5. Czyli trzeba 5 odjąć 2. Dobrze mówię? Dawno nie ważyłem, zapomniałem. Tylko ile tu mamy? Tu mamy 1, 2, 3. Dobra, no to trzeba tak. 5 odjąć 2. To jest 3 i 3 dodać. To ma 6. 6 i 10 deko. No to tak, dosyć, dosyć ma. No ale ciężki to jest. By się nawet wydawało, że on ma nie 6 kilo, tylko 7. No ale dostaje wodę, siano, jedzenie. Co to? Nie chcę też go upasić. Jak go upaszę, no to zaś będzie trudno zgubić te kilogramy. To będzie film taki na szybko nagrany. Go wrzucę na kanał. No to tyle w tym filmu. Zostawcie łapkę w górę, subik na kanał. A i tak będzie to druga część, bo to jest ta pierwsza część teraz tego filmu. Muszę powypalać oborniki od tych kur, z tych klatek i z tamtych młodych. Ale dopiero młode to mogę wywalić, tylko tu muszę zrobić, nie?